Myślisz, że wygrasz to?
No bo mam nowego skinka. Nie, to przez twoje włosy. Po prostu masz lepszy włos.
<laughs> Jak, ale jakbyś to powiedział w prawdziwym życiu, to by było absurdalne, nie?
Mhm. Czemu moja rękawica jest czerwona, bracia? Nie, to jest niesprawiedliwe.
Ha.
Ja pierwszy cię walnąłem.
No bo życie jest niesprawiedliwe w ogóle, więc co ty... A! Ła! To czemu ty... Jak ty mnie bijesz? O, i teraz ci zadałem więcej.
Nie, pierwszy zabrałem.
Ła! Haha, widzisz? Masz już siedemdziesiąt dwa zdrowia.
Pierwszy walnąłem!
Nie, ja pierwszy walnąłem, nie dyskutuj tutaj, nie dyskutuj, ja pierwszy walnąłem.
Pierwszy walnąłem!
Ja...
Teraz ja.
<laughs> Jaki uparty jest, by wygrać ze mną. Z zielonym ludkiem chcę wygrać. <laughs>
Why are we still here? Just to suffer?
Ja gram.
Viagra.
No to świetnie, ty jednym atakiem mnie robisz, a jak ja walę, to nie. Jazda bez trzymanki.
A.
Już!
Jo.
Kiedy cię pierwszy raz powalę?
Walnę ci kiedyś.
No idź ode mnie.
Nie, ty idź ode mnie. Ała.
Jak to cię nie powaliło?
Ła. Co, czemu ty latałeś?
<laughs> Bo ja mogę.
Co się działo? Mikołaj.
No.
Jeśli to będzie prawda, że przez moje włosy, to stawiam ci piwo.
Okej, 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 okej.
I, i tylko t- <laughs> i to go przekonało, to go przekonało. O, poleciliśmy razem. <laughs> Jak mi się to zawsze podoba.
No widzisz, twoje...
Hey, bro, watch your jet.
Ło!
Jeszcze to ataku... Fuck, wiem!
Watch your jet, bro. Watch your jet!
Nieskuteczny blok!
No widzisz, już mam sto trzydzieści punktów.
Zamknij mordę!
Aha.
Aha.
Piwo trzeba walczyć.
Ło! Aha, walnąłem cię, walnąłem cię, walnąłem cię! Walnąłem cię, walnąłem cię, walnąłem cię.
Jest walka o piwo.
I co zrobisz, co zrobisz, co zrobisz? Co, co zrobisz, co zrobisz? Co zrobisz, co zrobisz, co zrobisz? Co zrobisz, co zrobisz, co zrobisz?
Nie, wygrywasz. Wygrywasz za to, że... Nie, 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 nie. Trzeci.
Czy tam trzeci? Gilotyna.
Gilotyna.
No nie, głowa!
Nie masz głowy. Jak to się stało? Nie masz głowy, ale ci...
No nie wiem, ginę, bo nie mam głowy i się wykrwawiam.
Dlaczego ty masz zieloną krew?
Ej, to jest niesprawiedliwe, bo ginę, bo się wykrwawiam.
No bo życie jest niesprawiedliwe.
To niesprawiedliwe, to... A, a w ogóle to, to się robi...
To niesprawiedliwe.
Pitu, pitu, pitu.
O? <laughs> Jak się wkurwił. <laughs> Jak się znerwił.
Mówi, czy po prostu robisz sobie...
To przez to, że nie mam włosów, to wygrywam? O.
Ale dostał brat. Aha, patrz na to, patrz na to, patrz na to, patrz na to.
Ha.
Potrzymaj mi piwo.
Mnie nie pokonasz.
<laughs> Ja cię nie pokonam, no w sumie rację.
No mówię, że nie. Do ciebie już wstaję.
<laughs> Się wywalisz na tej piłce. No mówię, no.
Chciałem... Akurat wtedy.
Oła! A, wyjebane mam.
O, nie masz drugiej!
Kurwa, wyjebane mam.
Ej, nie masz drugiej! Teraz czas na głowę.
<laughs> Ja pierdolę, ale to będzie. A, no wyjeb...
No. No.
Głowę, wyjebał.
No.
Ej, ale ja nie, ja nie miałem wtedy rąk do masturbacji.
Już.
Ja pierdolę, coś ty mi... Nie. Stwórz pokój, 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 pokój. Pojebało mnie. Bo ja gram z jeb... mastur trzy tysiące, dlatego mnie pojebało. Ale jaka inspiracja się przysła, by tak się nazwać?
Właśnie nie wiem.
A ja se muszę powycinać te mastur trzy tysiące, to co ja mówię.
Ja chciałem...
Ja pierdolę.
Dlatego. Ej, co jest?
Co? O co jest? Co?
Co jest?
Nie wiem.
<laughs> I dostaję za to punkt.